Dzień dobry panie i panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, specjalnie dla Fotoformy z Centrum Faro, czyli dzisiaj e, mamy poradnik. Nie mówimy o żadnym konkretnym aparacie, chociaż będę opowiadał o sprzęcie, który będziemy wykorzystywać. Dzisiaj mówimy o fotografii wakacyjnej, czyli jak pracować e, bardziej jak fotograf niż jak turysta przy stosunkowo małym wysiłku i stosować kilka prostych kroków, kilka prostych trików, żeby wasze fotki były naprawdę dużo, dużo lepsze. Czyli kupujecie sobie fajny nowy aparacik, na przykład Canona M pięćdziesiąt, bardzo popularny bezlusterkowiec. Jedziecie sobie do takiego miejsca jak Portugalia, chociaż teraz to może nie jest najlepszy akurat pomysł, ale zasadniczo jedziecie sobie w jakieś piękne miejsce i możecie wykorzystać swoje aparaty. Wieża kościelna. dwanaście razy. A ja wam powiem, dlaczego dwanaście razy oddzwonił. Wstałem dzisiaj wcześniej, mieliśmy jechać wcześniej nagrywać, póki światełko, bo widzicie, takie ostre światło jest za mną, póki światełko jest piękne, delikatne i łagodne. No ale zachciało się pasztelki, kaweczki, wszystkich dobrych portugalskich rzeczy, no i dlatego jesteśmy tutaj o godzinie dwunastej. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo właśnie o tym chcę wam powiedzieć, między innymi o tym, o jakiej porze fotografować. Dobra, ale na razie za dużo się rozgaduję w gwoli wstępu. Porozmawiajmy o pierwszym aspekcie, czyli o tym, jaki sprzęt polecam dla wszystkich osób, które chcą podróżować z aparatami, który da wam naprawdę lepszy wygląd niż jakikolwiek telefon komórkowy i który spowoduje, że fotografia może stać się naprawdę waszym hobby, że będziecie chcieli więcej wycisnąć z waszych fotek czy nagrań filmowych. Pokażę wam teraz, jaki sprzęt polecamy do torby każdego podróżnika. Może powiem tak, to nie jest wyczerpująca lista wszystkich aparatów na świecie, które nadają się świetnie do podróżowania, ale wybraliśmy kilka akurat tym razem ze stajni Canona, które spokojnie z czystym sercem możemy polecić. Zacznę od najpopularniejszego, to jest Canon M pięćdziesiąt. W tym przypadku jest to Mark dwa, Mark jeden też jest świetny, chociaż Mark dwa ma swoje zdecydowane zalety, przewagę, szczególnie jeżeli chodzi o autofokus. I ten autofokus naprawdę jest w Marku drugim, w tym drugiej edycji M pięćdziesiąt po prostu kapitalny. Sprawdzi się w każdym zastosowaniu. Specjalnie podkreślam autofokus, bo powiedziałem wcześniej, że chcemy sprzętów, które dają nam pewną prostotę obsługi i łatwość działania. I prawda jest taka, że M pięćdziesiąt daje absolutnie właśnie taką łatwość działania. Kitowy obiektyw to piętnaście czterdzieści pięć, czyli bardzo uniwersalny, świetny zakres ogniskowych. E, Także dostajecie do ręki kapitalny, kapitalny aparat, leciutki, mały, sami zobaczcie, mieści się w dłoni, e, z potężnym, pięknym wyświetlaczem, uchylnym, także można filmować siebie, robić fajne selfie. E, Kapitalny wybór. To jest aparat numer jeden, który bardzo polecamy. Dla kogoś, kto nie boi się rozmiaru, a chce też aparatu, który jest świetny, ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu <laughs> bardzo, bardzo, bardzo polubiłem tą lustrzankę. To jest Canon E O S dziewięćdziesiąt D. Nie jest to najtańszy aparat, ale kapitalny aparat, który znajdzie to, miejsce w torbie każdego fotografa podróżnego. Duży wybór jest do niego obiektywów pe-, pełnoklatkowych i do matrycy typu A P S C. Tutaj mamy osiemnaście do pięćdziesiąt pięć, taki uniwersalny zoomik kitowy ze stabilizacją przełączaną tutaj na body.
Co jest fajne, to to, że mamy bardzo bogaty tryb Live View, jeżeli chodzi o filmowanie i fotografowanie, uchylny ekran, czyli znowu e, duża łatwość filmowania siebie i selfie. Mamy rzecz, która jest dostępna tylko w aparatach typu właściwie takiego premium, czyli ten górny wyświetlacz, który informuje nas o aktualnych parametrach. I na tylnej ściance mamy coś, co jest absolutnie kapitalne i uwielbiam, czyli e, joystick autofokusa. Czyli z czystym sumieniem mogę ten aparat polecić. Świetny tryb seryjny, kapitalna jakość zdjęć, duża rozdzielczość matrycy jak na A P S C, po prostu bomba. I w końcu dla kogoś, kto chce naprawdę kompaktowego rozwiązania i nie chce wydawać dużo pieniędzy, mamy takiego malucha do polecenia, to jest Canon G X, G siedem X, przepraszam, <laughs> Canon G siedem X. Bardzo też uniwersalny zakres ogniskowych, bardzo jasny obiektyw, ma od jeden osiem do dwa osiem światło, potężny dotykowy ekran, zresztą wszystkie poprzednie aparaty też mają dotykowy ekran i w pełni dotykową obsługę całego menu. Zobaczcie sobie, jest uchylny, ja wolę taki uchylny do góry ekran, ze względu na to, że dużo łatwiej się filmować samemu, widać, nie trzeba patrzeć w bok. Także kapitalne urządzenie, to ma jednocalową matrycę, fantastyczną jakość obrazu, możecie sami zobaczyć na b-rollu kilka ujęć, które udało mi się tym aparacikiem wykonać. Zapis filmów do cztery K, ma wbudowany filtr N D dla ambitniejszych, ma tutaj takie pokrętło ekspozycji, można sobie przeeksponować, niedoeksponować, wybrać wszystkie programy od manualnych po pełni automatyczne, czyli dla każdego coś miłego i przede wszystkim świetny autofokus i w pełni obsługiwany dotykiem. Także to są trzy aparaty, które mogę śmiało polecić, czyli E O S M pięćdziesiąt Mark dwa lub Mark jeden, później tego, tą lustrzaneczkę Canon E O S dziewięćdziesiąt D i w końcu Canon G siedem X jako najbardziej kompaktowe rozwiązanie dla podróżnika. A teraz co najważniejsze, weźmy jeden z tych aparatów i pokażę Wam, jak wykonywać nimi zdjęcia, które będą fajniejsze niż takiego po prostu turysty, który pójdzie i zrobi takiego, jak to mówią, snapshota. Ok, no to przechodzimy do rzeczy. Mamy M pięćdziesiąt w ręce, za mną widzicie taką urokliwą portugalską uliczkę, czyli jeżeli byście byli w Faro i przyjeżdżacie sobie tutaj pozwiedzać, pochodzić, widzicie urokliwą scenę, chcecie ją sfotografować. I teraz tak, przeciętny turysta zazwyczaj po prostu gdzieś tam już myśli o tym, <laughs> że lunchik powoli trzeba by gdzieś znaleźć, więc co robimy? E, po prostu bierzemy do ręki aparat, bum, i robimy zdjęcie. Więc wystarczy chwila zastanowienia, wziąć pod uwagę kilka rzeczy, żeby to zdjęcie było dużo lepsze niż takie po prostu zrobione o tak. Czyli pierwsza rzecz, ja teraz nie chcę się obracać, bo jest wiatr, więc będziecie słyszeć e, bardzo dużo szumu, więc opowiem Wam pierwszą rzecz. Pierwszą rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę, to to, żeby jak macie linię architektury, piony, żeby po prostu wyprostować, czyli żeby krawędzie zdjęcia były równoległe do e, architektury. Pokażę Wam, na czym to polega. Teraz krawędzie nie są równoległe do architektury, a teraz krawędzie są równoległe do architektury. Zobaczcie, jaka duża różnica już zachodzi poprzez wyprostowanie po prostu tego kadru.
Kolejna rzecz, którą chcemy wziąć pod uwagę i która naprawdę bardzo dużo zmienia, to perspektywa. Większość aparatów, tak jak ten Canon E O S pięćdziesiąt M, M pięćdziesiąt Mark dwa, ma uchylny ekran, dzięki czemu możemy sobie bez problemu, proszę bardzo, zrobić ujęcia z bardzo niskiej perspektywy. I teraz zobaczcie, mam przesłonę sześć trzy, jedną pięćsetną, półautomat i mamy piękne ujęcie. Kilka przekomponowań i sami możecie zobaczyć, jak różne i piękne zdjęcia tego starego miasta możemy osiągnąć tylko wykonując zdjęcia w tej jednej uliczce. Nigdzie się nie musimy ruszać. Dlaczego powiedziałem, że mamy przesłonę sześć trzy? W tym przypadku nie chcę zbyt płytkiej głębi ostrości, czyli zbyt dużych nieostrości w tle, bo chcę pokazać architekturę, chcę pokazać aspekt tego miasta. Dlatego przesłona sześć trzy przy matrycy A P S C wydaje mi się być bardzo dobra. Jeżeli byśmy chcieli zgubić troszeczkę w nieostrości, pokazać jakieś elementy, otwieramy obiektyw, czyli zmniejszamy wartość przesłony z sześć trzy, na przykład w tym przypadku moglibyśmy zmniejszyć do trzy i pół. W przypadku akurat tego obiektywu, no jeżeli mamy stałe ogniskowe obiektywy, to jeszcze bardziej możemy otworzyć. Poczekajcie, przejdzie samochód, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą możemy zrobić i która będzie, która da nam najlepsze zdjęcie. Zazwyczaj nie podróżujemy sami. Niektórzy podróżują, ja też czasami lubię pojechać gdzieś sam, kontemplować, ale zazwyczaj nie podróżujemy sami, tylko z rodziną, z żoną, z dzieciakami i tak dalej. Więc bardzo fajnym zabiegiem jest umieszczenie osoby w kadrze. Ale co zrobić, żeby to zdjęcie nie było takim, że stawiamy rodzinę przed pomnikiem i uśmiechnijcie się? Jest bardzo dużo sposobów. Bądźcie kreatywni, pomyślcie, co można zrobić, żeby to zdjęcie fajnie wyglądało. W tym przypadku posłużymy się tutaj żoną Krzysztofa, Martyną. <laughs> Martyna, jakbyś mogła siąść tutaj na e, krawężniku i zobaczcie, co robię. Nie fotografuję na szerokim kącie, bo szeroki kąt nie jest dobry dla, do fotografowania osób. Korzystam cały czas z tego kitowego zestawo, zestawowego obiektywu. Przełączam się tutaj na ogniskową czterdzieści pięć, czyli najdłuższą, jaka jest dostępna dla tego obiektywu. I otwieram przesłonę w maksymalnie jak się da dla tego, dla tej długości ogniskowej. W tym przypadku jest to sześć trzy z tego co widzę, tak? Poczekajmy, sekundka. Tak, jest to sześć trzy, bardziej się już nie da. I teraz przełączamy sobie automatyczny fokus i zobaczcie, co robię. Podchodzę sobie nisko, cofam, żeby była Martyna. Wybieram punkt ostrości dotykowo na twarz Martyny. Bum. I z niskiej perspektywy cały czas stosuję tą zasadę, że architektury, kształty architektoniczne są proste. Martyna, mogłabyś spojrzeć w niebo jakoś tam, tak przed siebie bardziej? O. Sami możecie teraz zobaczyć ogromną różnicę pomiędzy zdjęciem, które wykonane jest o tak po prostu, zobaczcie. Tak, przyszliśmy, o, i Bum, zrobione. A takimi zdjęciami, które są przemyślane, wyprostowane, pomyśleliśmy troszeczkę o perspektywie, umieściliśmy osobę w kadrze, wykorzystaliśmy możliwości naszego obiektywu od szerokiego kąta poprzez długą ogniskową w postaci czterdziestki piątki, która jest świetna do portretu. Ok, teraz chcę Wam opowiedzieć o kilku innych rzeczach, dlatego zmienimy lokalizację, bo chciałbym Wam pokazać trochę takich kreatywnych trików, kreatywnych rozwiązań, takich jak fotografowanie przez coś albo omijanie samochodów, które zazwyczaj są na Starym Mieście. Zresztą możesz pokazać, jak wyglądają te samochody na Starym Mieście. <laughs> Sami widzicie, nie jest to specjalnie romantyczne i poetyckie, ale można wykonać tutaj piękne fotki prostymi trikami. Chodźcie, pokażę Wam. I Cejrowski na wakacjach. Dobra, cięcie. Ok, drugi scenariusz, o którym chcemy opowiedzieć, to fotografowanie przez coś, a właściwie blisko czegoś w tym momencie i usuwanie niechcianych elementów z kadru, czyli jak wykorzystać po prostu aparat, który ma taki mały obiektywik zoom, żeby zrobić bardzo fajne ujęcia, które zasadniczo mają kilka wyzwań. Sami zobaczcie tą scenę, którą chcemy teraz fotografować. Jest tu dużo potencjalnych problemów. Mamy Forda Fiestę, niespecjalnie urokliwą sprawę, mamy jakiś urwany po prostu tutaj tabliczkę Ponchas Bar, który już dawno, dawno nie istnieje. I mamy tam jeszcze hulajnogę i rozwaloną skrzynkę elektryczną. Tego wszystkiego nie chcemy w kadrze, ale mamy za to bardzo ładny portugalski budynek za nami, który jest to, zerwała się wichura, mam nadzieję, że nie słyszycie za dużo szumu wiatru. Ale mamy za to bardzo piękny portugalski budynek, który cały jest pokryty takim azulejos. Wnoszę, że bardzo starym, bo po, nawet po fakturze można poznać, że to są naprawdę stare kafelki. I chcemy zrobić tutaj piękne zdjęcie, bo zakątek jest urokliwy, jest warty fotografii, no ale znowu musimy zastosować kilka trików. W tym przypadku zobaczcie, co się dzieje, jeżeli sobie podejdę jak turysta i po prostu zrobię zdjęcie. Szeroki kąt, o jak fajnie, jak fajnie, chcę zobaczyć jak najwięcej i robię, i robię takie o, szerokie ujęcie. Bum. Mam piętnaście i zobaczcie sami teraz na, na przebitce. Widzimy tego Forda, widzimy ten baner, czy co to jest, tą tabliczkę, widzimy tą hulajnogę i widzimy tą skrzynkę elektryczną. Nie chcemy tego zobaczyć. Chcemy zobaczyć bardzo urokliwy budynek z tymi pięknymi e, płytkami znanymi jako azulejos. Zobaczcie, co się dzieje, kiedy e, przełączę się na dłuższą ogniskową i podejdę blisko ściany. Teraz możecie usłyszeć trochę wiatru niestety. Podchodzę bardzo blisko ściany. Nawet nie muszę na czterdzieści pięć. O, tyle. O, mam jeszcze rowerzystę w kadrze. Poczekam, aż przejedzie. I jedna ważna rzecz. Będę stosował też tą zasadę, żeby architektura była prosto, czyli wyprostuję linię e, architektury, którą widzimy na zdjęciu i bum. I zobaczcie, że mamy dużo, dużo ciekawszą fotkę, ale ta fotka jeszcze nie jest tak fajna, jak w momencie, kiedy umieścimy osobę. Jeżeli podróżujecie z rodziną, to możecie tam poprosić na przykład syna, córkę. W tym przypadku <laughs> znowu poprosimy Martynę, <laughs> żeby nam zapozowała. I Martyna, jakbyś sobie stanęła tak tutaj i po prostu oparła się o te kafelki.
Wiesz, no, tak potrafisz jak ja nie potrafię. <laughs> Ok, super. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Przełączymy się znowu na ogniskową czterdzieści pięć. Mamy maksymalnie otwartą przesłonę w tym przypadku, sześć trzy. Ciach. Jeszcze troszeczkę obniżę. Wyprostowane wszystko. I zwróćcie uwagę, że Senhor pode passar, não há problema. Dia. Até logo. <laughs> Pan mówi coś o pani i panu, którzy tam w uścisku byli gdzieś na tym tarasie, ale słabo słychać, bo silnik zagłusza. <laughs> Ciao! Jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać, to kompozycja. Ja mam tutaj włączone, zobaczcie, na aparacie e, trójpodział i korzystam z złotej zasady, złotego podziału, czyli e, starałem się umieścić e, twarz Martyny, właśnie umieszczę tam w jednej trzeciej kadru. Sami zobaczcie teraz na przebitce, że w jednej trzeciej kadru jest twarz Martyny, czyli zdjęcie jest dobrze zakomponowane, fajnie się na nie patrzy. To nie jest jakieś mistrzostwo świata, ale zobaczcie, proste triki. Mamy nic szczególnego, nic takiego wielkiego, mamy M pięćdziesiąt Marka dwa w bardzo przystępnej cenie aparacik z kitowym obiektywem i już mamy dużo lepsze fotki niż te pierwsze, które po prostu podchodzimy i robimy łubudu. <laughs> Natomiast łubudu, nie <laughs> wiem, co mi przyszło do głowy. Natomiast co bardzo ważne, o czym chciałem teraz opowiedzieć jeszcze, korzystając z chwili, to żebyście myśleli też nad swoimi własnymi, tak, do cienia, żebyście też myśleli nad swoimi własnymi rozwiązaniami, żebyście myśleli nad swoimi własnymi ujęciami. To nie chodzi o to, żeby, jedna rzecz to, żeby znać swój aparat, żeby zrozumieć, od czego jest przysłona, od czego jest ogniskowa w obiektywie, ale druga rzecz, żeby fotografować przez coś. Zwróćcie uwagę na przykład na te kilka zdjęć z Ferragudu, to taka miejscówka zaraz koło Portimão i tam blisko Ferragudu zrobiliśmy kilka zdjęć, między innymi właśnie z takiego wzgórza, gdzie wszyscy fotografują i macie takie zdjęcie. Ono jest po prostu takie płaskie, łódki i tak dalej. Krzysztofie, jakiś pan chyba wręcza kwiaty twojej żonie.
Não deixe que o manto do materialismo seja feliz. Tem uma áurea brilhante.
Aha.
Não deixe que o manto do materialismo o ofusque e seja feliz. Oh, espera, não pode passar.
<laughs> Ciao! Ciao. Okej, to mieliśmy mały pokaz poezji, <laughs> a teraz wrócę do poezji fotografii, poezji obrazu. Okej. <laughs> <laughs> Gość jest niesamowity, zablokował ulicę, ale kwiaty dostałaś, pięknego storczyka. Mieliśmy kilka tutaj cytatów e, poezji. No i czy nie warto nagrywać poza studiem? Chyba jednak warto, powiem wam szczerze, chociaż dużo niekontrolowanych warunków, jak sami widzicie. Okej, ale wracając do fotografii i do Ferragudo. Zwróćcie uwagę, że można sfotografować ten sam, to samo miejsce, ten sam obiekt, po prostu jakiegoś takiego oczywistego punktu widzenia, ale można też w danym miejscu spędzić trochę czasu, poszukać, em, poszukać jakby tego ujęcia, którego szukaliśmy, sfotografować przez coś. Zobaczcie, jak sfotografowane przez zwykły tatarak to samo Ferragudo wygląda dużo, dużo lepiej. Inna rzecz to pora dnia. Nie chodzi mi o to, żeby tylko czekać zawsze na złotą godzinę, żeby czekać na ten blue hour i tym podobne rzeczy. Czasami można w środku dnia sfotografować dany obiekt, ale on o jednej godzinie, załóżmy o godzinie jedenastej wygląda zupełnie inaczej, o czternastej wygląda zupełnie inaczej. Zwróćcie uwagę na ten na przykład znany obiekt z Zambujeira do Mar. To kolejne moje polecenie, jeżeli kiedykolwiek będziecie w Portugalii, na zachodnim wybrzeżu. Absolutnie fenomenalna i przepiękna mieścina z fantastycznymi miejscami do spacerów. I zwróćcie uwagę, jeden obiekt, jeden budynek zupełnie inaczej oświetlony o dwóch różnych godzinach, całkiem blisko siebie. To kolejna rzecz, którą warto wziąć pod uwagę. I w końcu ostatnia, czekajcie, przejedzie samochód. Tym razem kurierzy. Jakby ten pan ich zablokował, to by trąbili, bo to kurierzy. <laughs> W końcu jedna ostatnia rzecz. Kiedy macie już aparat i jesteście w danym miejscu, ten aparat, może niedoskonały, ale może być świetnym narzędziem do kontemplacji danego miejsca. Możecie dzięki temu aparatowi, dzięki fotografii spędzić w danym miejscu troszeczkę więcej czasu i poszukać kontekstu, opowiedzieć historię danego miejsca. I sami zwróćcie uwagę, tutaj kilkoma różnymi aparatami, między innymi tym G siedem X pracowałem podczas ostatniego tygodnia i podróżowaliśmy trochę z redaktorem Krzysztofem. I zobaczcie jedną rzecz, można opowiedzieć historię, czyli sfotografować jedzenie, sfotografować ludzi, sfotografować miejsca. I tak sobie wyobrażajcie, że jak jedziecie na wakacje z tym aparatem, który sobie tam kupicie na wakacje wymarzonym, że tak jakbyście fotografowali historię do jakiejś gazety. Jeżeli macie ulubioną gazetę podróżniczą, pomyślcie o tym, jak opowiedzieć historię. Zróbcie kilka zdjęć z różnych perspektyw, z różnych ujęć, żeby pokazać kulturę, klimat danego miejsca, ludzi danego miejsca i wtedy te zdjęcia zupełnie inaczej będą wyglądały, tak jak sami na przebitkach teraz możecie zobaczyć. Okej, dosyć gadania, bo się rozpoetyzowałem tak jak ten pan. <laughs> Będę zaraz wiersze tutaj opowiadał. Z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik, specjalnie dla Fotoformy. Jeżeli podoba Wam się ten materiał, nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcji, to zdecydowanie nam pomaga. Jeżeli zapomniałem o jakichś fajnych trikach, albo sami macie jakieś fajne triki, żeby inni mogli z nich skorzystać, nie zapomnijcie o komentarzach poniżej. A ja żegnam się z Wami do następnego nagrania.